Dzień dobry, a dzisiaj pora na rozstrzygnięcie drugiej zagadki zadanej podczas ostatniego odcinka Komeciarza. Zapraszam. Ostatnio pytałem Was o gwiazdozbiór, w którym została odkryta kometa C dwa tysiące piętnaście F dwa Polonia. Jak się okazało, zagadka była stosunkowo trudna, gdyż wymagała od biorącego udział znalezienia kilku informacji. Przede wszystkim momentu odkrycia komety oraz oczywiście efemerydy i współrzędnych rektascensja i deklinacja, w których znajdowała się wówczas kometa. Po znalezieniu tych informacji, skorzystając z różnego rodzaju map nieba, można było w łatwy sposób znaleźć, w którym miejscu kometa znajdowała się na nocnym niebie. I przytoczę tutaj anegdotę, którą bardzo często Michał Żołnowski, ja, Rafał Reszelewski czy Marcin Gędek mówimy miłośnikom astronomii, gdy pytają nas, gdzie odkryliśmy kometę Polonia. Wówczas przytaczamy taki, można powiedzieć, suchy żart, że w teleskopie albo w lunecie. I oczywiście gwiazdozbiór lunety jest tutaj prawidłową odpowiedzią na dzisiejszą zagadkę. Listę osób, które odpowiedziały prawidłowo na zagadkę, publikuję właśnie w tym momencie i jak widzicie, są to tylko trzy osoby, zatem uznaję, że zagadka była stosunkowo trudna. Bardzo dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.